Cześć, siemanko widzowie, z tej strony Adrian i dzisiaj jest ze mną Alan.
Ała.
Dzisiaj jest ze mną Alan. Witam w kolejnym odcinku na moim kanale.
O, kurde, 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 kurde. Siemano.
Alanesso 609 w końcu powrócił. Dawno go już tutaj nie było.
Przyniosłem wam mleko. Mleko. Dobra. Kogoś na kanale to jest jedno mleko. Na przykład to jest jedno mleko. Kolejne, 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 kolejne.
Bum, bum, bum. Teraz jesteś na jednym bloku.
Każdy, kto chce mleko, zgłasza się do nas.
I też jeszcze informacja, Alan też ma kanał, jeśli ktoś jest nowy i nie wie, co to jest. On ma kanał Alan Fancy Wilsona, więc wpadnijcie zobaczyć. Wpadnijcie do niego.
No i przede wszystkim lajkujcie ten filmik, bo musimy go wybić tak mocno, jak nigdy dotąd.
Tak. Oczywiście, jeśli ktoś będzie chciał zajrzeć na kanał Alana, to w opisie dam tego nazwę ten, więc ktoś jak będzie chciał, to może zobaczyć.
Na pewno na moim kanale też się pojawią odcinki z naszej pierwszej wioski.
Tak.
Tak, bo my usuwaliśmy coś.
Bo też mamy tu taki problem, bo my mieliśmy nagrać, jak idziemy na podróż, tylko problem jest taki, że z tej strony mamy barierę, przez którą nie da się przejść.
Mam tutaj to jakąś pośladę, którą ja postawiłem.
Nie wiem, to jest jakiś klocek. Bum, bum.
Uj, no co ty zrobiłeś?
<laughs> Nie! Co?
Na indyku to postawiłeś.
Dać minuta na indyku?
Tak, postawiłeś to na
<laughs> Ja to na indyku postawiłem.
Pokaż to. Czekaj. Ty to postawiłeś na indyku, normalnie się odbiłeś.
<laughs> Ja postawiłem to na indyku.
Dzień dobry.
Dobra, czekaj, bo my musimy pójść w stronę świata, na której jeszcze nie szliśmy na wyprawę. Może tam pójdźmy, w tą stronę, tam jeszcze chyba nie szliśmy.
No tam chyba jeszcze nie byliśmy. Jeżeli nagramy jeszcze odcinek tej wioski.
I też mamy informację dla takiego jednego, czego? Marcel Chmura, jeśli to widzisz, chciałem cię spytać, o właśnie na tej naszej wiosce pojawiły się tabliczki, że niby tutaj jesteś ty właśnie i kurde ktoś niby też kazał Alanowi odejść, więc jeśli to widzisz, to napisz tam w komentarzach, czy wiesz coś.
No bo ukrywaliśmy tą wioskę i jakieś tabliczki mi groziły, że ja mam odejść, bo inaczej usuję tą wioskę.
I on chciał odejść, ale ja go powstrzymałem.
Tak, i teraz się trochę boję o naszą wioskę. O, gdyby ktoś to...
Więc jeśli Marcel Chmura to widzisz, to napisz, czy to coś o tym wiesz.
Dokładnie.
Ej, forteca!
Tylko pusta.
Ej, forta!
Tutaj jakaś karta.
Nowa forta! Ej, tu będzie dusza! Tu będzie gwiazda! Czekaj, ja mam jakieś bloki? Mam tylko drewno. Dobra, to biorę drewno. Lecimy po duszę! Let's go! Będzie na odcinku przynajmniej taka wyprawa fajna na potem. Czekaj, nie, byliśmy już tu!
A wiecie, co to jest?
Byliśmy już tu!
A, to jeżeli ktoś... O, krata jakaś.
A, to czekaj, wysadzimy bombę. BUM!
Uwaga!
Wow, nieźle to zniszczyło!
Nie, nie, o.
W ogóle tu jest też ten zamek Olmeka, tu już też byliśmy. O, Alan, patrz, twój obóz!
Co?
Twój obóz tu jest.
Pokaż, już tam idę do ciebie.
No, twój obóz. Nie, bo niebieski tu jest. Nie, niebieski namiot.
O, niebieski namiot. Siema, co tutaj macie?
W tych dwóch fortecach...
Kurde, macie.
Widzowie, my tutaj też już byliśmy w tej fortecy.
Aha, no to już wiem, co to za forteca.
Mhm. Ale czy my nie idziemy na spawna czasami?
Ty. No tak mi się tak wydaje.
Nie wiem, chodź, po prostu lecimy na podróż.
No po prostu, żeby widzowie mieli co oglądać. Nie będziemy teraz się zastanawiać pół godziny.
Ej, no bo mamy tu barierę.
To jest bariera?
Bariera tu jest. No musimy iść w tą stronę. Ej, to jest ten kaftan! Tak, to jest kaftan, który daje młotek Olmeka.
No?
Dawaj, zabijamy go. Podbuduj się, podbuduj się, zrób sobie taką platformę bardziej.
To jest druga forteca.
Co?
No druga forteca.
Druga?
Druga.
I co w niej jest?
Ale gwiazdy musi brak.
A ja biję się z Olmekiem, biję się z Olmekiem. Pomagasz mi? Zginę! Dednę, dednę, kurde, spadłem.
Czekaj, bo trzymaj trochę. Nie gonicie, nie gonicie, nie gonicie.
Dobra, dobra. Bo ja spadłem z mojego punktu obrony. Dobra, dawaj, bijemy go, bijemy go. Musimy... Ja wiem, co mu trzeba zrobić, poczekaj. Tu jest gdzieś jakieś... Tu możemy. On tu chyba nie wejdzie pod to drzewo.
Ale w razie takie coś postawię.
Dobra. On tu do mnie nie wejdzie chyba.
O.
O, czekaj.
O kurde.
Zbugował mi się tu.
On próbuje się wydostać, on próbuje się wydostać.
Halo. Walnąłem go.
Czekaj, ja nie, o Jezu, jak wystraszył mnie.
Co on robi?
Bo ten kloc skacze.
Kloc, kloc, ła! Kurde, screena zrobiłem przez przypadek.
O!
Jest tu! A nie, mój pies! Nie, twój pies go uderzył. Dobra, dawaj go!
Jak zobaczyłem nazwę Angus, to wbijajcie na mój trzeci kanał, bo to jest moja nowa nazwa, no i... O, dobra, ty zabierz, bo ty nagrywasz.
Dobra, ale ja mam młotek Olmeka, co prawda, ale dobra.
Ja już mam kilka, bo dlatego będzie chyba dla wszystkich członków. W ogóle jutro możemy was oprowadzić po całej wiosce.
Jeśli tak, jak będzie czas, to możemy.
Tak, jeżeli będzie, to możemy.
Tylko ja sobie potrzebuję pomidorki uzupełnić. O. Czekaj, tu jest bariera z tej strony.
Ale to tego nagrywać.
Tak, tu jest bariera, okej.
Też mówimy to do twórców wioski. Prosimy, żeby nie usuwali, wiecie.
Tej wioski, bo Alan robił tu bardzo długo fajny dom. I po drugie, włożyliśmy bardzo dużo wkładu i pracy w tą wiochę.
Tak. I lajkujcie ten film, żeby reszta widziała.
Jezus, ja do bardziej... My jesteśmy już 300 metrów od łóżka mojego.
Od mojego też.
Czekaj, bo u mnie się zbliżamy do mojego łóżka. No ale my nie mamy gdzie iść za bardzo teraz.
U mnie też.
Ej, czekaj, bo to jest... Ej, my chyba tu nie byliśmy.
Ej, ja tego miejsca nie kojarzę. Akurat. Ej, ale tutaj kurde tutaj nie było, nie ma gwiazdy.
Nie, byliśmy.
To chyba było tutaj, byłem na podróży, bo coś kojarzę.
Dwie bomby, let's go!
Ej.
Boom! Oła! Powietrze mnie wysadziło!
Dwa.
Powietrze mnie wysadziło! Ła! Widziałeś to?
No widziałem, dobra, ja nie widziałem ostatnio, bo ja po prostu nie widziałem to z swojej perspektywy, ale na pewno odcinek będę oglądać.
No i to zobaczysz, jak to komicznie wyglądało.
Ja kiedyś też takie coś zrobię, obiecuję.
<laughs>
Spokojnie, zobaczycie, jak będę latać.
Dobra, czekaj.
Możecie położyć.
Możemy iść w tą stronę chyba.
Ale my chyba idziemy tam, gdzie jest mój domek, bo ja kiedyś byłem na podróży i tam jest 2500 metrów gdzieś mój domek.
Mhm. No to chodź, lecimy, mordo. Uhu, podróż.
Powiem tylko tyle, jak będziemy lecieć cały czas w tą stronę, to możliwe, że napotkamy się na mój domek.
To fajnie. Znaczy twój tymczasowy domek.
Tak, tymczasowy, bo mój prawdziwy jest w wiosce, który jeszcze nie jest do 100% skończony, ale 97% jest skończony.
Mhm. I Alan też zrobił swoją własną kopalnię.
Bo tak.
Znaczy my zrobili, to było tak, bo my najpierw zrobiliśmy kopalnię, taką dla wszystkich razem z Alanem i on zrobił sobie koło domu kopalnię, jak ktoś będzie potrzebował dodatkową, to on zrobił kolejną i tam trzeba zapłacić 5 zł za wstęp.
Tak, bo już trochę brakuje miejsca w tej naszej pierwszej, ale tam jest wyspa.
Gdzie masz wyspę?
Tam.
Ej no, szkoda, że się nie da tego w Janowicach wziąć balonem, to by dla Ksenii była wyspa.
No.
Bo jeśli widzowie nie wiecie, o co chodzi z wyspami, to my nad wioską mamy takie dwie latające wyspy i my z Alanem podbudowaliśmy się do nich, ale są tylko dwie, a dla Ksenii nie ma trzeciej.
Czarna wełna!
O, Lock Elixir.
Chyba zbieramy.
Czekaj, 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 muszę coś zostawić. Coś niepotrzebnego mi aż tak. Dwa pomidory nie są mi aż tak potrzebne. Tylko sobie jednego wezmę do tego. I git. Ja pamiętam, jak my, kurde, znaleźliśmy to i zbieraliśmy czarną wełnę na elitry.
No, gdzieś jest takie miejsce.
Tak.
Ja też sobie coś odłożę, jakieś śmieci niepotrzebne. Ja sobie odłożę kamień, bo mi nie będzie potrzebny. Dirt. No i mandarynka, bo mam tego za dużo. Jak ktoś nie wie, to ta mandarynka to jest Ksenia, bo ona myśli, że jest mandarynką.
Ale czy ty miedź dałeś? Bo Ksenia myśli, że miedź to jest mandarynka.
Tak, kurde, nie no, ja popełniłem błąd, nie?
Dlaczego?
Nie mam jedzenia.
Ja mam dużo, mogę się podzielić.
O, dzięki!
Dam ci 28 kiełbach, bo mam akurat.
No, opłaca się subskrybować takiego.
No po prostu ja mam tyle kiełbasek, bo na spawnie naszym, jakoś 800 metrów stąd na zadupiu, tam są takie dinozaury i tam ich jest tyle, tam ich dosłownie było z 60 i my z Alanem zdecydowaliśmy, że ich wszystkie zabijemy i po prostu była wielka walka. Ja po prostu dostałem z tego kiełbachy.
No, ja tam zrobiłem portal na zadupiu, żeby ktoś wszedł.
Do Netheru.
No.
Do Neperu.
A czekaj, a nie masz crafting? Trochę pomidorków?
Ja mam. Mam.
Jak masz crafting i trochę pomidorków, to daj, to zrobię to dla siebie i dla widzów.
Dobra, czekaj.
Będzie coś też soku.
No.
I pomidorki.
Ile potrzebujesz?
Bo jest...
Ile chcesz?
Myślę, że dwa starczą. Oj, mam. No i dobra, czy jesteście gotowi?
Tak.
Pizza!
<laughs> Ej, jak ty to zrobiłeś?
Pizza, widzowie!
Ej, powiesz mi?
Powiem ci, składniki to jest trochę, wiesz, trzy, można powiedzieć pszenicy.
3 pszenicy.
Potem będą dwa serki chyba. Tak, dwa serki.
Mhm.
No i co będzie ostatnie, to chyba... Ostatnie będzie... Na chleb, o ile się nie mylę. A nie, kiełbasa, kiełbasa, sorka.
A, to dobra, to ja już wiem, dlaczego ja wtedy pizzy nie mogłem zrobić, bo nie miałem kiełbach.
Dobra, mogę ci dać pizzę za to, że dałeś mi.
O, fajnie. Pizza italiano!
Na naszej wiosce... Na naszej wiosce będziemy mógł sobie postawić.
Czekaj, ja zrobię coś idealnego z tą pizzą.
Ale spokojnie, bo w naszej wiosce zaprowadziłem krowę, bo byłem na zadupiu.
Co?
W naszej wiosce jest krowa, dlatego będziemy mogli sobie ogarnąć dużo sera.
Ja myślałem, że krocha.
I kroch.
Wykroska.
Dobra, nie da się tej pizzy w ogóle położyć, nie wiem czemu.
Gdyby ty się Krosek to ogląda, to film nie ma wcale nikogo urazić. Spokojnie.
Jeśli Klosek to ogląda, Klosek jesteś klosnem. Koniec, kropka.
W ogóle Krosek, jeżeli to oglądasz, to wbijaj na wioskę, bo jeszcze ciebie tutaj w ogóle nie było.
Tak, a ty jesteś już dodany od jakichś 2 miesięcy.
No. Od 30 dni.
Nie no, od 2 miesięcy jakoś, ty przesadziłeś za mało.
Bo pamiętam, jak kiedyś powiedziałem, że nagram sobie naszą starą wioskę, a na nowo, ale mi się chciło, dlatego nagrałem sobie.
Uuu, gwiazda tu chyba gdzieś jest, czy ten...
Gwiazda jest pod tym, gwiazda jest pod tym.
Gdzie? Pod tym?
Tak, pod tym. Bo widziałem.
Sprawdzam. Czekaj, ja cię... Oj, gwiazda, bada, bada, skrzyna! Co tu będzie? Buciki, łuk, strzały.
O.
Ja nie mam strzału w ogóle.
Buciki.
Strzały mi się przydadzą, to dam tu pizzę.
To sobie zabiorę tą pizzę.
Dobra. Teraz ja stąd wyjdę jakoś. Czekaj, zakleję to.
Dobra,
Ej, patrz, Algut ma domek. Sorry!
No.
Nie!
Nie, dobra.
Pomagam ci.
Dobra.
Bo my mamy na wiosce taką zasadę, że jak ktoś się przez przypadek walnie i jak kogoś pies zabije kogoś, to wtedy ten drugi musi zabić swojego psa.
No.
Bo to wtedy będzie nie fit.
No.
O, Lokelixir kolejny biorę.
Jak się potem daj, bo ja potrzebuję.
Ej, czekaj, bo tu mogą być strzały. Ła. Tu nie ma o nie, jest skrzynka. Tak, mówiłem, że mogą być.
Mogę połowę, bo ja też sobie potrzebuję.
Znaczy, kurde, ja mam bardzo mało strzał.
Ja mam ultra mało, wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Bo ja nie mam nic.
<laughs> Dobra, czekaj. Ja zobaczę w ogóle, ile to już się nagrywa. To jest 18 minut.
Myślałem, że trochę mniej.
Też.
Ej, jesteśmy 800 metrów, ty!
To lecimy do 1000 i wtedy zrobimy ten pożegnanie.
Tak.
I tak będzie fajny odcinek.
No. Następnym razem pójdziemy dalej na pewno. Tutaj postawiałem jakiś ślad, nie wiem po co.
Mhm.
To co robię?
Co?
Kurde, już mi się skończyło.
Aha.
Czekaj, jeszcze raz spróbuję.
Gulp, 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 gulp.
O kurde, aż mi kombo laguje, nie?
Dobra, i zaraz będzie 1000 metrów. Czekaj, ja muszę idealnie to wymierzyć. Ja idealnie wymierzę 1000 metrów, poczekaj. Ej, ja sobie zdałem sprawę, że już przeszliśmy 609 metrów dawno temu. O, czekaj, ja muszę...
O właśnie, a my tu mamy tylko łeb.
Gdzie będzie 1000 metrów? Dokładnie. W tym miejscu jest dokładnie 1000 metrów. Dobra, widzowie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Grałem z Adamem. I do zobaczenia.
Tak, dokładnie, dokładnie.
No, i do zobaczenia.
Next.
Peperzy madła.